Siemanko YouTubie. Pokażę Wam taki nietypowy przypadek. Tutaj jest ze mną właściciel Rafał. I to był taki nietypowy przypadek, że ten samochód, on jest z Norwegii, nie nagrzewał się. Yy, to możesz już mówić w sumie.
No, problem był, że tak powiem, już pozakupowy tego samochodu, że problem,
Czyli po prostu kupiłeś samochód, który nie nagrzewał się i nie było ogrzewania w środku.
tak, nie było ogrzewania w środku. Więc sobie pomyślałem, ok, zaryzykuję, kupię sobie ten samochód, prawdopodobnie będzie do wymiany termostat i problem się rozwiąże, się sam rozwiąże.
No i teraz przejdziemy, yy, teraz przejdziemy do tyłu. I problemem jednak okazał się termostat. No i wymieniłeś ile?
Jest chyba siódmy termostat w tym momencie.
Siódmy jest założony nowy, to akurat zleciłem założenie ja, bo jednak zaufania nie miałem do tych, chociaż były oryginalne. Były też nagrzewnice. Co tam jeszcze wymieniałeś?
Pompkę, pompkę obiegu płynu.
Pompkę to też niepotrzebnie.
To były, to są tak zwane, można by powiedzieć, źle zainwestowane pieniądze. <laughs>
No i teraz tak. Co było przyczyną, że ten samochód się nie nagrzewał? E, Rafał napisał mi na TikToku, czy chciałbym się zająć tym problemem. No ja nie będę ukrywał, że nie chciałem się zająć tym problemem, ponieważ wiedziałem, że yy, może być dosyć skomplikowany, ale że akurat byłem w Gdańsku, to się skusiłem i powiem wam, że byłem bliski poddania się, yy, ale się nie poddałem i zaraz wam powiem, co było. Powiedz może jeszcze,
Wam powiem, że ten samochód też był u pewnych mechaników, Norwegów, którzy, którym no, próbowałem sobie jakoś w ten sposób jakoś sobie y, pomóc, bo mówię, skoro ja po wymianie termostatów już chyba wtedy był trzeci albo czwarty, wymieniałem je sam, tak, jak jest, nie jest tutaj też to tak, by powiedział, okej, no nie jest to może trudne do wymiany, no ale to w starszych silnikach szło łatwiej, lepiej.
wymieniałeś się sam oczywiście.
Tutaj jest troszeczkę tego rozbierania, żeby się do tego termostatu dostać, no i to no jest ten, więc postanowiłem, okej, może jest, może trafię, wyślę samochód do serwisu, gdzie będą tam, że tak powiem, większa logistyka w warsztacie i może z różnymi problemami, nie poradzili sobie, no oczywiście nie naprawili mi samochodu, odsyłali mnie z fakturką oczywiście i to nie małą, jak to na norweskie warunki. No i kupowałem jeszcze, mówię, nie poddawałem się, że tak powiem, z tym układem ogrzewania i, i z całym tym problemem, jaki te, ten samochód, ten pojazd dotyczył. No i co, jeździłem jedną zimę, drugą, na z Polski no do Norwegii jeżdżąc, że tak powiem, to tak mniej więcej wyglądało, jakbyś w lodówce siedział.
A nie, a nie w pojeździe, bo no, ta trasa nie jest krótka. Dla jednego kierowcy, okej, jak ktoś jest może twardszy, z Gdańska do, do Haugesund, bo to mniej więcej tam, tam pracuje, to wychodziły różne te godziny. Od dwudziestu siedmiu godzin jazdy, całego tyk, cykl, czyli poczekanie na promy, to wszystko, a czasami trzydzieści cztery.
No ja powiem Ci szczerze, ja tutaj się z tobą przejechałem jakieś, nie wiem, dwadzieścia kilometrów, ja zmarzłem w nogi, więc nie wiem, jak można było tym samochodem jechać tam kilka tysięcy kilometrów. Było to dla mnie
No powiem szczerze, odzywałem się również do serwisów takich tych YouTube'owych, tak jak ma E K G napisałem, no to tak nie, nie chcieli tego samochodu przyjąć, chociaż, bo to naprawdę specjalny przypadek i szukania, żeby to znaleźć, to by nikt się tego nie spodziewał, co w tym samochodzie było, bo by tak powiedział, a co, termostat jeden, drugi, trzeci wymieniać, ale też nie wiadomo, przecież mechanicy wiedzą, jaka jakość jest części i że czy ty dobrze trafiłeś, że tak powiem, tak naprawdę na sprawną część, bo nie wiesz, bo inaczej jest jak z drugiego samochodu, który masz sprawny ten termostat i działa i wkładasz go do innego, żeby coś podmienić, zobaczyć, to jest zupełnie inna, inna sprawa niż ty kupujesz nowy, mówię, może źle trafiłem, może nie ta marka.
coś niesamowitego.
Tu są, kupowałem termostaty także oryginalne. To nie jest powiedziane, że to są no-name'ki, jak to by powiedział jakiś tam chiński rynek albo coś. Nie, były oryginalne, gdzie każdy wie, ile oryginalna część kosztuje, bo tych termostatów takich normalnych w sklepie kupisz cztery zamiast jeden oryginalny.
Dokładnie. Dlatego tutaj ja też nie za bardzo chciałem się podejmować tej naprawy, bo wiedziałem, że to nie jest prosty temat. I tak, no ale w końcu się skusiłem i powiem Wam, co było tutaj zepsute. Tutaj ten samochód zepsuł poprzedni mechanik. A co, co zrobił?
Tak, to
Eee, tutaj z tyłu są przewody, które tam biegną do nagrzewnicy, do E G R-u eee, i tutaj też do takiej pompki.
tej obiegowej.
I po prostu z tyłu albo ktoś tutaj wymieniał silnik, albo nie wiem, E G R i po prostu pomylił te przewody, pozamieniał je i powiem Wam, że jakbym rzucił zdjęcie, nie mam tego zdjęcia oczywiście, to nikt by się nie kapnął na pierwszy rzut oka, że tam jest coś pomylone, bo tam wszystko pasowało. I yy, gdy już tutaj wymieniliśmy chyba to siódmy termostat yy, na taką firmę, którą ja chcę i którą znam, nagrzewnica tak samo poszła nowa.
Nagrzewnica.
Tutaj ta chłodniczka też jest nowa, bo
Tak. I się okazuje, że ona też ma wpływ na ogrzewnicę.
one też się zapychają w nich, także myślałem, że może dziś się obieg zapchał i to nie chce działać i, i
Tak, tak. Ale temperatura oleju też jest inna po wymianie, po wymianie termostatu.
tak.
Tego tutaj, tej chłodniczki. Bo te lamelki były, zapychają się, tak.
No bo te chłodniczki się zapychają się te chłodniczki, tak, dlatego ja wiem, że one się zapychają i u siebie też miałem problem i wymieniłem, to jest ok.
Tak.
I powiem Wam, że Żeby tutaj samą diagnozę postawić, to jeździliśmy około dwóch godzin. Wczoraj od godziny piętnastej wymienialiśmy termostat na grzewnicę. Też Webasto wjechało nowe, bo tam, coś, tam to się zepsuło. I siedziałem do drugiej w nocy, zanim doszedłem, dlaczego on nie grzeje ten samochód. Po prostu przez te pomylone przewody tutaj yy, ciepły płyn wchodził na chłodnicę.
Uciekał w chłodnicę poprzez na... Tak, a dało do myślenia coś, jak się włączyło Webasto, nie grzało w kabinę, a grzało w chłodnicę, tak?
I znalazłem najpierw pierwszy przewód, który mi ocierał o linki zmiany biegów. Mówię, tu jest coś źle. Zamieniłem, włączamy Webasto, grzeje w środku. Wyjeżdżamy na trasę, temperatura spada do sześćdziesięciu stopni, samochód nie grzeje. I powiem wam, że naprawdę przypadek chyba najcięższy, jaki miałem. Mój Tiguan był ciężki, ale ten był naprawdę bardzo ciężki. Bo yy, nie było tak jakby punktu zaczepienia. Co tu może być nie tak?
Tu by jest...
Wszystko wydawało się, że jest ok, ale po prostu ten samochód nie grzał. I nikt by nie pomyślał, że ktoś zamienił przewody i one mogą mieć taki znaczący wpływ na to ogrzewanie.
Tak. Tutaj powiem szczerze, to był temat, który i do mechaników jeździłem, sam jestem mechanikiem, sam naprawiam własne samochody. Czasami, czasami no ten temat to naprawdę mnie pokonał. To już nie wiem, ja już wychodziłem, że nie wiem. Ogólnie mówię tak, jak nawet sprzedam ten samochód, nie jestem użytkownikiem samochodu, który chciałbym oddać w drugie ręce niesprawny samochód. Ja nie robię czegoś takiego, że oddam samochód, który nie działa. Nie chcę mieć telefonów, jakichś złych, ne- negatywnych, e, negatywnych, e, że tak powiem, wyzwisk pod, moich, pod moim e, imieniem, tak? Chcę po prostu oddać uczciwie, jakbym chciał sprzedać ten samochód, żeby to po prostu działało. Tu, jak ten samochód jest wyposażony w takim, taki, to ma po prostu działać. Jest to naprawdę męczące, bo tym samochodem jestem właścicielem cztery lata. To zobaczcie, cztery lata męczyłem się z tym problemem, z tym ogrzewaniem, aż do teraz. Oczywiście prowadziłem tutaj e, taką własną mechanikę, że czyszczenie kolektorów, bo wiem, że to się zasmalało, ten silnik chodził dobrze, on chodził...
No i dodajmy jeszcze, że przez ten układ chłodzenia niesprawny zabiłeś D P F-a.
Zabiłem D P F-a. D P F, no i tutaj też te ręce, y, które, które tutaj grzebały, no pomogli mi jak mogli, tak? Żeby chociaż jeździć tym samochodem i mógł. Jest, będzie to przywrócone oczywiście do, do, do stanu oryginalnego, bo to jest dobra rzecz. Naprawdę jak to działa, wszystko w samochodzie jest.
Mówimy o D P F-ie.
Jak to jest, to naprawdę to działa, a wierzcie mi, jak myśmy odpalili to bez D P F-a w garażu, to myśmy uciekali. Taki po prostu żrący D, więc te D P F-y to nie jest złe rozwiązanie. Jak to działa, naprawdę to jest super, super sprawa, nie? Tylko odpowiednie ręce, to tak jak z lekarzem. Mechanik jak lekarz. Jak jest dobry lekarz, to cię wyprowadzi naprawdę na prostą. A mechanik kijowy, to cię będzie ciągnął cały czas i ciebie doił, nie? Tak jak, jak, jak wiecie, jak to jest w życiu, jak to wygląda.
Dobra, także Tyle w tym filmiku.
Jeszcze zostało troszeczkę do złożenia, tutaj jakbyście zobaczyli, no nie jest to skończone, tutaj poogarniać, to umyć, bo to jest świeża sprawa.
Tutaj jeszcze, tutaj sobie, tutaj poogarniasz sobie. Tutaj te przewody też sobie pomocuj i będzie wszystko git.
Musicie uwierzyć, myśmy poszli spać o piątej rano. O piątej rano. Już takie, takie małe sobie zrobiliśmy święto, chill out taki, żeby, że w końcu się udało.
Chill out.
No wiecie, musicie zrozumieć, cztery lata walki z samochodem i w końcu jest ogrzewanie, nie?
No w ogóle to mówiłem, że jestem w Gdańsku, czy nie?
Stogi, Gdańsk Stogi.
No, także idę się przewietrzyć nad morzem, bo naprawdę samochód mnie, powiem wam, że wymęczył jak żaden inny.
Jakby nie wiedzieli, Gdańsk Stogi.
A wszystko y, po prostu, no, tak jak mówiłem, wina mechanika, który y, myślał, że otworzy warsztat i zrobi się milionerem, tak?
Ja tu muszę... Przepraszam za bałagan, bo jeszcze nie jest ogarnięte, ale musicie zrozumieć.
Także części, jakby ktoś chciał, nagrzewnice, termostaty są.
I to co... <laughs> Wiecie co? Tak dla żartu powiem, że następny samochód będę szukał do termostatu, bo już ich zobaczcie ile mam. I wszystkie działają.
Dobra. Do następnego.